Zostały zmodernizowane. Poręcze, rynna przelewowa, o której tutaj wspominałem, to wszystko też jest, tak mówiłem o posadzce tutaj. Realizacja przedsięwzięcia pod nazwą Modernizacja krytej pływalni typu rehabilitacyjnego w Domu Pomocy Społecznej Kombatant była możliwa dzięki realizowanemu przez Powiat Ciechanowski projektowi współfinansowanemu przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące siódmy do trzynaście, priorytet siedem tworzenie i poprawa warunków dla rozwoju kapitału ludzkiego i działanie siedem trzy infrastruktura służąca pomocy społecznej. Całkowity koszt, zada-, koszt zadania wynosi dziewięćset pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt groszy, z czego osiemdziesiąt pięć procent kosztów modernizacji to środki Unii Europejskiej w kwocie osiemset dziesięć tysięcy sześćset osiemnaście tysięcy trzydzieści jeden groszy, a piętnaście procent wkład własny powiatu ciechanowskiego wynoszący sto czterdzieści trzy tysiące zero siedemdziesiąt i dwadzieścia dziewięć groszy.
Myślę, że jest to bardzo ważne, że starostwo powiatowe ze swoimi jednostkami nie tylko zwraca uwagę na to, żeby była poprawna, dobra infrastruktura drogowa, żebyśmy mieli dobre warunki do jeżdżenia, ale również inne rzeczy, które służą po prostu takiemu lepszemu życiu. I myślę, że ta inwestycja również doskonale się właśnie wpisuje w to, co w tej chwili się dzieje, czyli kwestia przedłużenia wieku emerytalnego, bo to służy generalnie poprawy naszej egzystencji, służy poprawie naszego zdrowia, więc myślę, że jest to inwestycja bardzo potrzebna, dlatego chciałam pogratulować i starostwu, i tutaj panu dyrektorowi Domu Pomocy Społecznej, że właśnie taki wniosek został złożony i że no dzisiaj mamy ten szczęśliwy finał.
Myślę, że robi na wszystkich wrażenie. Ta część, w której się znajdujemy, prawda, nie odzwierciedla do końca tego, co było remontowane, bo remontowana była niecka, tu wymieniane były e, stolarka, e, płytki, e, inny wystrój e, basen ma. E, myślę, że wszystkim się będzie podobał, ale przede wszystkim jego funkcje. No, jest to potrzebne i mieszkańcom e, tego domu, e, ale również e, ciechanowianom, bo drugiego rehabilitacyjnego basenu nie ma. Ten, który jest w pływalni Uciecha, prawda, no to jest, można powiedzieć, basen wyczynowy, sportowy, natomiast ten jest rehabilitacyjny. Moja wnuczka uczyła się pływać właśnie na tym basenie i nauczyła się pływać, więc już jest potrzebny, prawda? I mam nadzieję, że wiele dzieci również będzie tutaj mogło stawiać pierwsze kroki, nauczyć się pływania. Jak to jest ważne, to okazuje się zawsze, jak się sezon otwiera, prawda? Ile potem jest różnych nieszczęść, utonięć, bo ktoś nie umie pływać.